No i oto już następny do mieszkanko, następny do remontu. Drzwi już nowe obsadzone na wejściu. Ściany kontaktowane z żelbetu. Trochę płyt już przyklejonych. Wspólnik przykleił. Rozdzielnie podłączył. Sufity będą robione na systemie, po to, żeby jak najmniej miejsca zabrać, bo i tak jest niskie mieszkanie. Także tak to wygląda. No widzicie, jak wyglądają takie ściany. Gdzie to równać, tynkować. Jak tu różnica dochodzi do 3-4 cm w pustakach. Tu jest salon, powiedzmy mała kuchnia, zabudowy rur. Tak, ja tu będę teraz sukcesywnie wszystko doklejał, przyklejał, żeby się pozbyć jak największej ilości płyt. Reszta zostanie na sufit. Tak to wygląda. Znowu nieciekawie, znowu klejonki, tylko tym razem wszystko jest skute do żywego, tak jak widzicie, i kontaktem rzucone tu, gdzie jest żelbet, tu, gdzie są pustaki, jest zagruntowane zwykłym gruntem. I łazieneczka, też malutka. Tu z zabudową będzie trzeba trochę pokombinować, bo trzeba zrobić kufer na rurę i półkę nad geberitem w tym miejscu. Tu jeszcze rewizja na licznik i na górze ma wisieć terma, czyli ściana właściwa będzie. Odpływ liniowy malutki. Nie wiem, czemu ustawiony na środku, ale pewnie dlatego, że sam układ rur nie pozwolił na inne ustawienie. Także. Tu też wynikają małe problemy z tego, że nie ma słupków do montażu futryn. Tu jest, ale jest znikomy, czyli będzie trzeba już opaskę ciąć z jednej strony. Praktycznie na zero. Tu słupki jakieś mamy dostawić. Jeszcze sobie tego nie zwymiarowałem, ale jakieś słupki będą dostawiane małe. Reszta drzwi ok, tak? Wszystko raczej powinno dobrze wyjść. Tu zabudowa rur, tylko że na górze rury odchodzą w tą stronę, więc zabudowa będzie tak poszerzona, żeby opaską dojechać na zero do zabudowy. No i tyle. Widzicie, jak to wygląda. Podłogi są w stanie agonalnym. Dosłownie w stanie agonalnym. O ile w pokojach ładnie, w miarę wygląda posadzka, o tyle w przedpokoju i w tym salonie skuwali płytki, bo tu wszędzie były płytki i wygląda jak wygląda.
No co, trochę pierdzielnika. Na nowej budowie się trzeba jakoś zaaklimatyzować. No i trzeba startować z robotą. Instalacja pociągnięta, hydraulika zrobiona, trochę płyt wklejonych. Co ciekawe, blok 2019 rok, a tu jeszcze było ogrzewanie kuchnią. Taką wielką kuchnią. Nie wiem, w którym miejscu ona stała, bo nawet nie widzę podłączenia do komina. Cholerka jasna. A tu jest podłączenie do komina, czyli tu stała duża, duża kuchnia, lufty. Widzicie przejście między, nawet zobaczcie, jak była zrobiona płyta, że płyty stoją, a było nie do końca nie było dorobione. To było ogrzewane taką wielką, starą kuchnią. Pierwszy raz taką kuchnię widziałem. No dobra, biorę się. Co tu pokazywać? Jak się klei płytę, to już wszystkim pokazywałem na wcześniejszym filmiku. Ja się biorę za ten pokój, bo jest najczystszy, tak najmniej przestawiania, czyli wyklejam sobie tą ścianę, do tej ściany łapię ścianę okienną, ubędzie mi tutaj płyt, przenoszę tutaj sporo gratów, po to, żebym nie miał wszędzie tego poustawianego. Biorę się za następny pokój, też go wyklejam. Oczywiście nie zrobię tego dzisiaj, no ale... I na samym końcu trzeba przetransportować te płyty stąd do innego pokoju, żeby tą ścianę zakontaktować, żeby sobie stygła. No jest trochę miszmasz. Dzisiaj może jeszcze odkurzę. Wylewka jest już przywieziona. Jakbym odkurzył, to bym zalał odpływ liniowy. I tak to się z nieładnego... O, zobaczcie. Zobaczcie, jak są stropy wzmacniane. W ogóle jak jest prosto, widzicie, jak sufit schodzi? Tam jest podejrzane ze 3-4 cm ugięcia. Jakie pręty wsadzone. I tak się robi z brzydkiego mieszkania ładne. Oczywiście potrzeba na to chwilkę czasu. Jeden pokoik prawie wykleiłem. Ta ściana, ściana okienna. Wiadomo, tamten ten parapecik dopiero wkleiłem. Później na nim sobie postawię płytę właściwą. Tu sobie wypionowałem, sklinowałem na górze, na dole. To później dokończę. Jeszcze nie wiem, jaka grubość jest parapetu, dlatego tutaj nie wykańczam jeszcze. A co chciałem wam pokazać, jakąś ciekawostkę. Każdy wie, że żelbetowe budynki są krzywe jak cholera. No sufity nie są proste, bo to widać, ale zobaczcie, jak ta ściana wygląda. To normalnie jak żywy lany beton by im się poodrywał od jakiegoś szalunku. Ale o dziwo, przykładając łatę, na łacie jest praktycznie pion. To, że są dziury, to są dziury, ale chodzi o sam fakt wypionowania płyt. I tak, nie wiem, czy to widać. Taka szczelinka to jest nic na żelbecie.
Tutaj to jest po prostu brak betonu, tak? Ale chodzi o sam fakt, płyt jest... Nie jest źle. A, bo tu tam... O. Jest, bym powiedział, jak do klejenia płyt to jest fajna płaszczyzna. Najgorzej jest właśnie, jak jest łączenie płyty i macie przełamanie, tak? Że przykładacie 2,5 łatę i macie 5 cm uskoku, czy nawet więcej. To jest najgorsze. A to, że one są powyrywane, ale trzymają linię i prawie trzymają piony idealne. Także to nie jest tak źle. Biorę się za to. Dzisiaj jeszcze podejrzewam, że zdążę obkleić tą ścianę i zacznę ścianę okienną. Jutro pokończę ściany okienne. Prawdopodobnie będę miał system, więc w tych dwóch małych pokojach od razu będę się starał wszystko porozmierzać, żeby system kręcić. Dlaczego będzie na systemie, nie na stelażu? No bo już mówiłem, jest nisko. Nie chcemy się opuszczać, bo podwójny stelaż 6, płyta 7,5 plus wypoziomowanie około dychy by trzeba było zejść. Czyli by się zrobiło 2,35. Troszeczkę mało. Na systemie będą sufity powieszone, będzie elegancko. Te dwa pokoiki przez 3 dni powinienem zrobić na surowo do gipsowania. W sensie jutro pokończę wklejki, podocinam, podocieram, podkątowniki przygotuję. To dziś zacznę, jutro też pewnie skończę. Zacznę jutro wiercić pod system. Powinienem o te dwa pokoje obsadzić w krążkach. No i pojutrze przykręcenie płyt i są gotowe pod gipsowanie. Zagipsować, przenieść cały bałagan. Tak jak to wiele razy mówię, stąd i z kuchni. Bo nie będę 12 razy skakał, żeby teraz to wynieść, pokleić, później wynieść znowu gdzieś z innego pomieszczenia, żeby tam kątowniki osadzić. Nie, zrobię na gotowo dwa pokoje i dopiero wszystko przenoszę. I później się biorę za łazienkę, za zabudowę, do budowy, nadbudowy. No i dobra. Tak to widzicie, płynie. Te ściany okienne są bardzo krzywe. To, co tu jest murowane, to naprawdę ci murarze, którzy murowali, ja nie wiem, jak oni to robili. Sami zobaczcie. Widzicie, jak pustak jest osadzony? Przecież to nawet deskę by przykładali, to by płaszczyzna do płaszczyzny pasowała. A przecież tu, kurde, tak jak z tamtej strony wystają te pustaki, jak to kiedyś stawiano. No, biorę się. Nie ma co gadać.